Siemaneczko, witam was serdecznie, to jest kolejny odcinek. Dzisiaj zaczynamy daily. Pójdziemy sobie najpierw do rybek. Oczywiście jakiś kruchy lód się zrobił. Coś tak trochę nam zimno im chyba było i się lód zamarzł. Ale sprawdzamy już. A nie, dobra, jakiś taki króciutki, bardzo kruchy. No i dobra, dzisiaj sprawa. Idziemy najpierw do psów, a potem pokażę wam, co się dzieje. Żebyśmy wszystko pomału zrobili. Tofik oczywiście na podwórku cały czas. Zamiast w budzie siedzieć, to se tutaj siedzi. Tak jak zawsze. Nie? Tofik? Tofik? Dobry piesek, tak. Dobry piesek. A Reksiu oczywiście. Jak mu zimno, ale w sumie ma więcej sierści chyba. Chodź. Chodź. Reksiu. Chodź. Boi się chyba? Nie. Dobry piesio. O, oczka widzieliście może pewnie. No. Dobra, jak widzicie. Nie, no jeszcze nie widzicie, ale teraz nie ma królika. Idziemy właśnie po naszą samiczkę. Jest niedaleko, więc co, idę już tutaj pod moją bramę i będziemy się raczej widzieli dopiero tam, jak będę przy niej. Więc no co? O, jeszcze chwila, lód zamarzł. Tak niedobrze ci powiem. Średnio do powiedzenia, że ten lód nam zamarzł. Dobra, jak widzicie, mamy już królika. Wracamy właśnie do klatki, że jesteśmy bardzo bliziutko. Ogólnie spada mi teraz trochę, więc muszę go położyć na ziemię, bo by mi spadł i go poczaskał. A tak nie chcemy, oczywiście. Była ona u samca, bo okazało się, że nie jest kotna. No i co, puściliśmy ją, zobaczymy, została wczoraj tak w południe mi się wydaje. Daliśmy ją tam, żeby sobie... O, o. Boże, pomału, pomału. Pomału. Boże, ale będę miał znowu sprzątanie. A trudno, nic nie zrobię. Kurde, najgorzej z zamykaniem teraz. Ciężko mi jest zamykać jedną ręką.
Więc widzimy się za chwilę. Dobra, ogólnie śnieg zaczyna padać trochę, nie wiem, chyba nie widać tak dobrze, ale śnieg zaczyna padać. Nasza róża siedzi sobie tutaj. Niech wychowa, jak będzie miała młode, bo się nie chciała porchać, ale nie wiem, może by się udało. Ogólnie tutaj zrobiłem taki mały porządek, bo to było inaczej porozstawione, żebym mógł tutaj sobie dać skrzynki na przykład z jedzeniem dla królika, nie? No. W tym odcinku to na tyle z dzisiaj. Dzisiaj taki krótki też odcinek, ale daily. Pierwszy dzień. No i co? I widzimy się też jutro o 11. Siema.